Dobra, rozładowywujemy big bagi z owsem do silosa. Ja się wbijam na górę silosa, a pan steruje. Dobra, bierzemy pierwszego big baga. Gdzie pierwszy big bag? Sypiemy pierwszego big baga taką rurą. Dzieje się tak, że musimy ściągnąć kratę, bo nam tłumi wszystko. Roman przyniósł Boscha. A pusty jedzie, a Natalia tutaj obserwuje. Zobaczymy, czy weźmie koniki z Jarosławem, bo nam przeszkadzają. Dziura otworzona, Boschem uciąłem śrubkę. Bierzemy kolejny. O, idzie. I wypakowywujemy i następny. A koniki dalej chcą jeść owies bardzo mocno, jak widzicie. W międzyczasie koniki nie odpuszczały. Cały czas dobierały się do owsa, ale Roman ich dzielnie wyganiał. Jak widzicie, wojna trwa włącznie z Garym. Teraz mamy chwilę prawdy, bo już jak widzicie jest owies.